Biskup Hector Cardelli z San Nicolas w Argentynie, prowincji Buenos Aires, ogłosił dwudziestego drugiego maja dwa tysiące szesnastego roku, że objawienia Matki Bożej Różańcowej są godne wiary oraz potwierdził ich nadprzyrodzone pochodzenie. Biskup wyjaśnił powody swojej decyzji, która opierała się na doskonałej zgodności orędzi z doktryną katolicką, udowodnionych cnotach wizjonerki oraz obfitych owocach duchowych, nawróceniach, duchu modlitwy i miłości, generowanych od początku objawień. Podsumował więc: jako biskup diecezjalny, kompetentny do tego typu wypowiedzi, motywowany poczuciem słusznego sumienia, uznaję nadprzyrodzony charakter szczęśliwych wydarzeń, przez które Bóg, przez swoją umiłowaną córkę, Jezus przez swoją najświętszą Matkę, Duch Święty przez swoją umiłowaną oblubienicę, z miłością objawił się w naszej diecezji. Objawienia rozpoczęły się dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w domu Gladys Quirogi de Motta, gospodyni z miasta San Nicolas de los Arroyos. Po tym, jak niektóre różańce zaczęły świecić bez żadnego wyjaśnienia, Gladys zobaczyła te świecące różańce i zaczęła modlić się do Matki Bożej. Maryja ukazała się jej dwudziestego piątego września, niosąc dzieciątko Jezus, ubrana w niebieską suknię i welon. Jej postać świeciła. W różnych momentach objawienia Dziewica Maryja odsyłała kobietę do kilku wersetów biblijnych. Miesiąc po pierwszym objawieniu Maryja dała Gladys biały różaniec i powiedziała: Przyjmij ten różaniec z moich rąk i zachowaj go na wieki. Jesteś posłuszna. Jestem z tego powodu szczęśliwa. Raduj się, bo Bóg jest z tobą. Matka Boża poprosiła Gladys, aby poszła poszukać figurki, która została pobłogosławiona przez papieża i była zapomniana w kościele. Gladys znalazła ją dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Znajdowała się ona w dzwonnicy katedry diecezjalnej. Figura, o której mowa, przedstawiała Matkę Bożą trzymającą dzieciątko Jezus. Została przywieziona z Rzymu po pobłogosławieniu jej przez papieża Leona trzynastego. Zgodnie z poleceniem Maryi znaleziono ją w dzwonnicy kościoła. Figurka przypominała objawienie.
Gladys otrzymała również sześćdziesiąt osiem objawień orędzi od Jezusa. Według relacji wizjonerka od początku dzieliła się orędziami z objawień. Zawsze była do dyspozycji władz kościelnych. Prowadzi ona obecnie życie w wielkiej pobożności. Zawsze zachowuje dyskrecję. Podobno otrzymała stygmaty na nadgarstkach, stopach, boku i ramieniu. Udokumentowano kilka uzdrowień związanych z objawieniami, w tym uzdrowienie chłopca z guzem mózgu. Gladys przekazała około tysiąc osiemset orędzi. Wiele z nich skupia się na takich tematach jak pokój, pokuta, powrót do sakramentów i zbliżenie ludzi do Chrystusa. Ale są też orędzia o tematyce apokaliptycznej, przewidujące wielkie zamieszanie dla ludzkości w przyszłości. W swoich orędziach Maryja kilkakrotnie wyraźnie przypomina o misji Lourdes i Fatimy oraz wskazuje, że odwrócenie się od Boga jest przyczyną wszelkiego zła ludzkości. Przykładem jej orędzi jest to, co powiedziała piętnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w dniu Matki Bożej Bolesnej. Wyjaśniła, że w tych czasach moimi smutkami są odrzucenie mojego syna, ateizm, brak miłości, dzieci, które się nie rodzą, nieporozumienia w rodzinach, wielki egoizm tak wielu dzieci na świecie, ich serca wciąż zamknięte na moją miłość. Maryja często kończy swoje orędzia, wskazując dokładne fragmenty Pisma Świętego. Często napomina młodych, aby nie dali się zwieść złu i odkryli Bożą miłość. Widzę, jak młodzież dryfuje. Diabeł ją odpędza od Boga, prowadząc do grzechu. Dlatego Maryja prosi o modlitwę za młodzież świata, która nie spotkała Boga, za tych, którzy zachowują się poniżająco, za tych, którym źle się doradza. Pan może ich odkupić, bo jest miłosierny i kocha swoje dzieci. Drogą, którą Matka Boża wskazuje wszystkim, jest nawrócenie do Boga i poświęcenie się Jej sercu. Rozwody i cierpienia nienarodzonych należą do wielkiego zła, przed którym ostrzega nas nasza niebiańska Matka. I tak dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Po oddaniu chwały Bogu za tych, którzy czczą małżeństwo, ostrzega, że ci, którzy się rozwodzą, popełniają bardzo poważny grzech, atak przeciwko Bogu, ponieważ jest to więź wyjątkowa i nierozerwalna. A siódmego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku napomina Gladys, by modliła się za dzieci, które się nie rodzą, ponieważ jest tak wiele ataków na życie, które należy tylko do Boga. Wszystkie te grzechy mnożą się, a jednocześnie w świecie nasilają się ataki na założony przez Chrystusa Kościół. Pomimo mojego wielkiego smutku, gdy widzę, z jakim okrucieństwem atakowany jest Kościół, walczę, aby go ocalić, powiedziała Najświętsza Panna pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Osiem dni później prosiła o nowennę za Kościół. Dziś bardziej niż kiedykolwiek cierpi najstraszniejsze prześladowania, ostrzega Maryja, ale dodaje, że wkrótce Kościół zabłyśnie jak najjaśniejsza gwiazda. Innym niewiarygodnym dla współczesnego społeczeństwa przesłaniem jest nierozerwalna więź między miłością a krzyżem, którą trzeba przyjąć w każdym ziemskim dniu w perspektywie wieczności. Pan przygotował, moja córko, dla każdego jego własną drogę. Wielką prawdą jest, że na każdej drodze jest krzyż i to właśnie ten sam krzyż musi być niesiony z miłością i ofiarowany Panu. Nie dojdzie się do Boga inaczej, jak tylko przez cierpienie, a tym bardziej nie dojdzie się do miłości Boga, jeśli się nie uzna, że właśnie przez krzyż dojdzie się do Jego chwały. Powraca przypomnienie o realnej obecności Jezusa w Eucharystii i nieskończonej wartości mszy świętej, w której Matka Boża prosi o uczestnictwo, codziennie lub przynajmniej raz w tygodniu. Owoce będą obfite. We mszy świętej wyjaśnia Matka Niebieska trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Będziecie karmieni chlebem życia, którym jest Chrystus Jezus. Karmcie się Nim. Żadna zaraza nie przyjdzie do was z zewnątrz, bo Jezus ją zniszczy. W pewnym momencie Maryja powiedziała: wiele serc nie przyjmuje mojego zaproszenia do modlitwy i do nawrócenia. Dlatego dzieło diabła rośnie i rozszerza się.
Ostrzeżenia mówiły, że ludzkość jest w trakcie popadania w postępującą autodestrukcję, a Dziewica Maryja reprezentuje nadzieję. Do was należy zwrócenie oczu i serca na Boga, powiedziała. Chcę wyleczyć moje dzieci z tej choroby, jaką jest materializm, choroby, która sprawia, że wielu cierpi. Chcę pomóc im odkryć Chrystusa i chcę ich uświadomić, że Chrystus zwycięża wszystko, powiedziała Maryja w objawieniu. Podkreśliła znaczenie modlitwy, zwłaszcza różańcowej. W objawieniu Jezus powiedział do Gladys: jeśli to pokolenie nie będzie słuchać mojej matki, zginie. Proszę wszystkich, aby jej słuchali. Nawrócenie człowieka jest konieczne. Dziś ostrzegam świat, bo świat nie jest świadomy. Dusze są w niebezpieczeństwie. Wielu jest zagubionych, powiedział Jezus w objawieniu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Niewielu znajdzie zbawienie, jeśli nie przyjmie mnie jako swojego Zbawiciela. Moja matka musi być przyjęta. Moja matka musi być wysłuchana w całości swoich orędzi. Świat musi odkryć bogactwo, które ona przynosi chrześcijanom. Dzieci grzechu będą wzrastać w grzechu, jeśli ich wiara nie będzie wzrastać. Chcę odnowy ducha, oderwania od śmierci i przywiązania do życia. Wybrałem serce mojej matki, aby to, o co proszę, zostało osiągnięte. Dusze przyjdą do mnie przez jej niepokalane serce. Kolejni lokalni biskupi diecezji kilkakrotnie rozmawiali o objawieniach. Biskup Domingo Salvador Castanga nakazał budowę sanktuarium zgodnie z prośbą Maryi. Budowa rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, a sanktuarium zostało poświęcone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. W tym samym roku zatwierdził publikację i rozpowszechnianie orędzi Matki Bożej Różańcowej w San Nicolas. Co roku dwudziestego drugiego maja odbywa się wielka pielgrzymka do sanktuarium. Matko Boża Różańcowa San Nicolas, módl się za nami. Amen.